Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony Langumager, kłaniam się. Słuchajcie, <coughs> na dzisiejszym streamie ogarniemy nową grę, która się nazywa Farming Fever. Zapraszam do oglądania. Kiedyś ja i mój mąż mieliśmy kawiarnię, ale potem nadeszła nieszczęśliwość. Z powodu pandemii musieliśmy zamknąć kawiarnię. Wydawało się, że na świecie już nie ma dobrych wiadomości. Nie mogliśmy nawet opłacać rachunków. Sytuacja była i podjęliśmy śmiałą decyzję, znalazłem ogłoszenie o sprzedaży starej farmy. Tutaj zaczęły się nasze przygody. Sprzedaliśmy dom, znaleźliśmy dla siebie pick-up stary, ale niezawodny. I skręceniem kluczyka w stacyjce nasza maszyna radośnie przepędziła przez wzgórza. Spotkał nasz pusty i zabity deskami budynek, który od dawna był nieremontowany. I życie na farmie, o której jeszcze nic nie wiedzieliśmy, będzie ciężko. Razem wypełnimy tę farmę ciepłem i przytulnością. Już teraz to nasz dom. No. I teraz taka fajna świnka. No i zaraz zobaczymy, czy uda nam się tutaj cokolwiek zarobić. O, pomidorki. Dobrze. Kliknij na sadzonki, aby posadzić pomidory. Dobrze. Świetna robota, zarobiliśmy nasze pierwsze pieniądze. Cudownie. Kontynuuj w tym samym duchu, aby osiągnąć cel poziomu. Dobrze. Pomidory, proszę bardzo. Pszenica. Dobrze. Pszenica, dobrze. Już sadzę. O, jeszcze pomidorów trochę. Dobrze. No i gotowe. Zarobiliśmy tym samym 42 monety. Super. Mamy to. No i możemy lecieć dalej w takim razie. O! Teraz będziemy mogli mek robić. Fajnie, fajnie. Cieszę się bardzo. Kliknij na ikonę z wałkiem nad naszym domem. Super. Dobra.
Ta farma potrzebuje metamorfozy. Dobrze, dobrze, dobrze. No to będziemy robić tą metamorfozę. Zarób pieniądze. Dobrze. Tym razem 36 monet. O! Wow. Ale ekstra to idzie. Pomidorki, proszę bardzo. Pszenica. Aha. Okej. Niechcący wziąłem. A, teraz się przydadzą, dobra. Wow, ile zamówień. Ludzi. Ludzi. O, mleczko. Akurat się przyda. Super. Elegancko. Kolejne 48 monet wpada na konto. No to możemy lecieć dalej. O. Jeszcze deskę dostaliśmy. Super. Kliknij na ikonkę z wałkiem. Dobrze. Aby przywrócić spichlerz, naciśnij przycisk. Dobrze. Kliknij na budynek spichlerza. Dobrze. Materiały budowlane. Ok. Teraz co dalej? Ok. Czyli musimy ukończyć poziom trzeci. O! Więc pomidory, ale wszystkie ręce są zajęte. To się będzie działo w tej grze, widzowie? Oj, oj, oj. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo, komu mleko, komu mleko, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę. Proszę bardzo, komu mleczko, komu mleczko, proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
No i elegancko. Cudownie. 78 monet. Czy możemy już naprawić nasz kolejny budynek? Chyba możemy. Dobra. Okej. A, poziom piąty. Co tu jeszcze trzeba? O. Dobra. No to teraz zbieramy poziom piąty. O! A co to tu? Okej. No to poczekamy trochę. Pszeniczna grządka, powiadacie. No dobrze. No to poczekajmy trochę. Jeśli gra przypadnie do gustu, streamy z tej gry także będą na kanale. 15 sekund jeszcze poczekamy cierpliwie. No i zaraz będziemy mogli robić kolejne rzeczy. Dobra. Już. Okej. Czyli mamy teraz dwie pszeniczne grządki. Cudownie. No to do dzieła. O, musimy uważać, by nie przepalić chleba. Ale to swoją drogą. Dobra. Oj! Tu mamy na czas teraz widzę. Oj, oj, oj. Już się muszę streszczać, ludzi. Pomidory i mleko. I jeszcze raz pomidory i mleko. A co wy tak raz pszenica, raz pomidory i mleko? Ciekawa mieszanka w sumie, widzowie. Pomidory i mleko. I jeszcze raz ten sam zestaw. W międzyczasie pszenica.
Ups. Się nie wyrobiłem czasowo. No ale zagramy ten poziom jeszcze raz. Trochę za wolny byłem. Okej. Dobra, szybko. Pszenica, proszę bardzo. Pomidory i mleko. Jeszcze raz pszenica i pomidory. Pszenica, pomidory. Na zmianę. Raz to, raz to. Proszę bardzo. Się wyrobiłem. Cudownie. 119 monet. I jedna deska. Cudownie. O! Teraz mamy piec dodatkowo jeszcze. Super. Super. No to lecimy dalej w takim razie. Chlebek. O! Dobra. Okej. Gites. Proszę bardzo. A pan chce pszenicę, dobrze. Nie. Pan czy pani? Nie wiem. Dobra. Komu jedna pszenica została? Dzięki. Chleb i pszenica. O, ciekino. Dobra. Proszę pszenicę. Zaraz pomidory dam. Okej. Pomidory, pomidory, pomidory. Pomidory. Wow. Sporo tych pomidorów. Proszę bardzo. No i elegancko. 62 monety. Jest git. No to lecimy dalej.
O, i możemy już odblokować traktor. Fajnie. O! Aha. Ale na razie nic nie będę zmieniać. Strong Blade. Aha. Okej. Nie kojarzę gry, ale dobra. Lecimy dalej. Masz nowy cel poziomu. Obsługuj klientów jak najszybciej, aby zdobyć gwiazdki. Dobrze, dobrze. Oj, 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 oj. Chleb i mleko. I pomidory. Proszę bardzo. Proszę. Dwa chleby? Łocie kino. A wy macie pomidorki? Proszę bardzo. Okej. Czyli za wolno było. Dobra. A coś bym mógł może ulepszyć? Aha. Czyli na razie nic z tego. Chleb i mleko, proszę bardzo. Pomidory, proszę bardzo. Już idę, idę. A co wy z tym chlebem tutaj wszyscy? Nagle wszyscy chcą chleba i mleka. Kurczaki. No nieźle. Chlebek. Już daję. Momencik.
Pomidory, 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 pomidory. O masz. Dzień dobry. Dobra, jeszcze raz. Chleb i mleko. I pomidory. Mleko, proszę bardzo. Chlebek, proszę bardzo. Zboże, proszę, proszę bardzo. Kurczaki. Pomidory. Proszę bardzo. Dawać te pomidory. Szybko, szybko. Okej, git. Się wyrobiłem. Uff, dobra. Gites. O, a co to daje? Aha, automatycznie wszystko. Dobra. Mleko proszę bardzo. Proszę bardzo, mleko, proszę bardzo, proszę. Aha. To żem wziął sobie. Chlebek, proszę bardzo. Mleko, pomidory. Chlebek. Proszę bardzo.
Chlebek, proszę bardzo. Ej, to jest będzie. Tylko będę musiał mieć więcej takich boosterów. Wtedy będzie git. O, jajeczka będą, fajnie. A tu co? Dwie krówki? Ooo, to jeszcze będzie lepiej szła robota. Albo dwie butelki. Dwie butelki mleka, fajnie. To do dzieła. Proszę bardzo. Już daję, już daję, proszę. Ale to będzie S. Pomidory. Chlebek, pomidory. Mleczko. Mleczko. Szybciej, szybciej. Proszę. Kurczaki. Aha. No to żem se pograł. Dobra.
I tak źle, i tak niedobrze. Kurczę. Ciekawe. Okej. No i na ten moment z tej gry tyle, bo już rzeczy się skończyły. Bardzo Wam dziękuję za to, że oglądaliście i widzimy się na kolejnym streamku z innej gry.